Rozmowa dnia.
Profesor Adam Antczak, prorektor do spraw klinicznych Uniwersytetu Medycznego w Łodzi, jest moim i Państwa gościem za pośrednictwem połączenia internetowego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Dzisiaj ma ruszyć laboratorium, nowe laboratorium, które będzie wykonywało testy na obecność koronawirusa na Uniwersytecie Medycznym. Panie profesorze, pan między innymi koordynuje ten projekt. Czy to laboratorium już ruszyło? Czy można powiedzieć, że dzisiaj ruszy? Czy dzięki temu będzie także wykonywanych więcej testów na obecność koronawirusa?
Laboratorium jest właściwie całkowicie przygotowane. Chcę powiedzieć, że trud, jaki włożyliśmy w organizację, był nieprawdopodobny, biorąc pod uwagę fakt, że laboratorium zostało zorganizowane, wyposażone, przygotowane do pracy w ciągu jednego tygodnia. Tego się nie robi w biologii molekularnej, która jest domeną badań w kierunku koronawirusa. Czekamy jeszcze na odczynniki, ale mam nadzieję, że jeśli nie dzisiaj, jutro, to, to no jesteśmy gotowi do ruszenia w tej chwili. I rzeczywiście w tej chwili będziemy w stanie wykonywać dosyć dużo testów. Nie potrafię w tej chwili jeszcze teraz powiedzieć dokładnie ile, ale możliwości diagnostyczne w zakresie P C R, czyli takiego podstawowego badania diagnostycznego w kierunku wirusa w Łodzi się znacząco poprawią.
No właśnie, powiedział pan, że to ogromny wysiłek, ale w ten wysiłek także zaangażowało się sporo więcej instytucji, sporo więcej osób, także Uniwersytet Łódzki, także Bionanopark Łódzki. Bez tego nie byłoby możliwe uruchomienie tego laboratorium, jak rozumiem.
No tutaj potrzeba było skrzyknięcia się wielu podmiotów, Uniwersytet Medyczny w Łodzi jako wiodący podmiot, ale Uniwersytet Łódzki, Polska Akademia Nauk, Bionanopark. No to naprawdę jest kilkadziesiąt osób, które były bardzo mocno, często przez całą dobę zaangażowane w to, żeby laboratorium ruszyło. To jest duży, to był duży wysiłek organizacyjny i jednocześnie spory sukces. Udało się coś zrobić, co w warunkach, nazwijmy to pokojowych, <laughs> byłoby to kompletnie niemożliwe.
No dobrze, panie profesorze.
Także czekamy w tej chwili na start i będziemy działać.
Panie profesorze, jak to zmieni obraz sytuacji? To znaczy do tej pory tak naprawdę było jedno laboratorium w Sanepidzie. Oczywiście szpital zakaźny w Łodzi także badał swoich pacjentów. To tak naprawdę będzie to drugie takie ogólnodostępne laboratorium. To znacznie przyspieszy badania tych próbek, to znacznie przyspieszy wykrywalność obecności koronawirusa?
No to znacząco poprawi wykrywalność na pewno i trzeba pamiętać o tym, że liczba potwierdzonych przypadków jest pochodną wykonywanych badań, liczby wykonywanych badań. W związku z tym, jeśli spojrzycie Państwo na mapę Polski, to w Łodzi mamy bardzo dużo przypadków potwierdzonych.
Dlatego że już w tej chwili dużo badań się wykonuje. No, Biegański pracuje cały czas, stacja sanepidu jest też bardzo aktywna. Chcę powiedzieć, że oprócz tego centralnego uniwersyteckiego laboratorium wirusologicznego, które się będzie mieściło w C K D, będziemy też mieli do dyspozycji laboratorium w szpitalu Barlickiego. To laboratorium jest co prawda mniej wydajne i będzie wykonywało mniej próbek, no ale co najmniej na potrzeby badania pacjentów, którzy tutaj będą trafiać, a być może szerzej zobaczymy, bo nie potrafimy w tej chwili powiedzieć, jak, jak sytuacja się rozwinie. Także ja myślę, że nasze miasto w zakresie badań jest na dobrej drodze do pełnego zabezpieczenia.
Panie profesorze, a jak to jest, proszę powiedzieć, bo, ponieważ no właśnie, tak jak pan powiedział, że liczba zachorowań, którą znamy, którą podaje Ministerstwo Zdrowia, jest pochodną osób, liczby osób badanych. Rozpoczęła się dyskusja, czy należy badać wszystkich, czy należy badać także tych, którzy nie mają objawów, na przykład personel medyczny, który na co dzień styka się w szpitalach zakaźnych z pacjentami chorymi na COVID dziewiętnaście. To w takim razie jak to jest? Czy rzeczywiście może być błędny wynik w momencie, kiedy zbada się kogoś, kto jeszcze nie ma objawów albo u którego tylko występuje podejrzenie zarażenia wirusem, koronawirusem?
Dokładnie tak. Musimy pamiętać, że dysponujemy różnymi możliwościami diagnostycznymi. No po pierwsze mamy te badania biologii molekularnej, one są zdecydowanie najbardziej pożądane, ale tutaj też jest pewne ograniczenie, to znaczy kopii wirusa musi być odpowiednio dużo, byśmy mogli go stwierdzić, czyli na przykład na, po zakażeniu bardzo często jesteśmy w takim badaniu także ujemni, ponieważ ten wirus się dopiero namnaża.
Czyli można powiedzieć, że nie ma sensu badanie tych osób, które jeszcze objawów nie mają, czy, czy tutaj się mylę?
Druga strona to testy. No nie ma sensu przede wszystkim badać osób, które są krótko po ekspozycji, bo one będą ujemne, to wynik będzie nas uspokajał, a w rzeczywistości mm, mogą być zakażeni i rozwinąć chorobę. Także nie należy z tym się nadmiernie śpieszyć i pamiętajmy o jednej rzeczy. Nie wszyscy mogą mieć badania zrobione, dlatego że no, krótko mówiąc, to by przekraczało po wielokroć, wielokroć możliwości przepustowe laboratoriów. Zresztą nie ma takiej potrzeby. Pamiętajmy, że duża część osób się ma, ma szansę w ogóle nie zarazić. Bardzo wiele osób, nawet jeśli się zarazi, to być może przebędzie chorobę bezobjawowo. I tutaj izolacja, którą...
Czy możliwe, że nawet się nie zorientuje, że jest chory?
Nie, nie zorientuje się, to jest zakażony, nie chory, bo choroba to są objawy, tak? No więc samo zakażenie nie oznacza jeszcze automatycznie choroby. Natomiast pamiętajmy o jednej rzeczy, że tutaj zasadnicze znaczenie ma izolacja i fakt, że w tej chwili mamy mniej przypadków niż podejrzewano w Polsce, że w ciągu tygodnia około tysiąca przypadków się pojawi, to jest także pochodna tego, że Polacy zachowują się no, nadzwyczaj w zdyscyplinowany sposób, to znaczy izolacja rzeczywiście dotyczy większości, większości obywateli.
Chciałbym jeszcze zapytać, ponieważ rektor Uniwersytetu Medycznego zaapelował do studentów o to, żeby pomagali w szpitalach, żeby zaangażowali się w pracę no bardzo obciążonej teraz służby zdrowia. Czy już wiadomo, czy ten apel uzyskał odzew? To znaczy, czy studenci rzeczywiście angażują się w tą pracę w szpitalach, pomagają w szpitalach jednoimiennych, czy też w innych, tam gdzie jest potrzeba?
Rektor Radzisław Kordek rzeczywiście wystosował taki apel do studentów. Tutaj trzeba pamiętać o tym, że studia medyczne to nie jest czyste przygotowanie do rzemiosła. Tak? My także staramy się kształtować postawy i promować takie postawy, które są prospołeczne, które są, które są nakierowane na służbę innym. I w związku z tym ten apel był jednym z elementów, no krótko mówiąc, wychowywania naszych podopiecznych.
I dużo osób się zdecydowało wziąć, odezwać, odpowiedzieć na ten apel?
Teraz chciałbym powiedzieć, że studenci Tak, studenci odpowiedzieli na ten apel. W tej chwili mamy co najmniej kilkudziesięciu wolontariuszy na listach, którzy są gotowi przyjść pomagać w szpitalach. Technicznie to wygląda w taki sposób, że szpitale za, za pośrednictwem mojej osoby proszą o, o odpowiednią liczbę studentów i tych studentów nie tylko medycyny zresztą jest sporo, na przykład studenci farmacji. W tej chwili kilku wolontariuszy będzie pomagało prawdopodobnie od dzisiaj w szpitalu Barlickiego w aptece, ponieważ także przepływ leków, ta organizacja przepływu wszystkich materiałów musi być usprawniona. No krótko mówiąc, potrzebne są ręce do pracy, a studenci, kiedy będzie dużo zachorowań i kiedy będzie trzeba wykonywać no, szereg czynności związanych choćby z triażem, czyli przypisaniem pacjentów do określonych grup ryzyka, no to tutaj studenci mogą być na wagę złota.
Okazać się bezcenni.
Pamiętajmy, że zasoby ludzkie.
Panie profesorze, tutaj musimy postawić przynajmniej na razie kropkę, podziękować słuchaczom radia, zaprosić na stronę radio łódź kropka p l, także na antenę telewizji Łódź, tam dalsza część rozmowy. Bardzo dziękuję słuchaczom, kłaniamy się, dziękuję bardzo. I wracamy do rozmowy. Przypomnę, moim i Państwa gościem jest profesor Adam Antczak, prorektor do spraw klinicznych Uniwersytetu Medycznego w Łodzi, za pośrednictwem połączenia internetowego. Panie profesorze, pan także poza tym, że jest prorektorem, zajmuje się pracą na uczelni, także jest pulmonologiem, przyjmuje pacjentów. No właśnie, to chciałbym zapytać o to, jak w dobie epidemii wygląda to przyjmowanie pacjentów. Jak rozumiem, nie spotyka się pan z nimi, nie może się pan teraz spotykać. Czy to zdaje egzamin? Zdalne diagnozowanie, zdalne konsultacje?
No rzeczywiście praca takich ludzi jak ja, szczególnie specjalistów chorób płuc, którzy w tej chwili są oprócz anestezjologów właściwie na pierwszej linii walki z zakażeniami układu oddechowego, To wymaga określonych kompetencji, więc jesteśmy właściwie ograniczeni tylko do aktywności wewnątrzszpitalnej, to znaczy jesteśmy aktywni, pracujemy, ale pracujemy tylko i wyłącznie w szpitalach. W związku z tym no, część pacjentów może odnieść wrażenie, że zostaliśmy od nich, nie wiem, odsunęliśmy się lub, lub nas odsunięto od nich i możliwość teleporad jest tutaj wyjściem naprzeciw takim potrzebom. Mam pewne doświadczenie, wprawdzie dopiero od tygodnia, ja sam w ten sposób staram się pomagać moim pacjentom i z nimi się łączyć. Teleporada z punktu widzenia trudności lekarskiej jest w mojej ocenie znacznie trudniejszą formą wizyty i kontaktu z pacjentem niż taki bezpośredni kontakt, dlatego że no, pacjenta co najwyżej możemy widzieć na Skype'ie, ale najczęściej go po prostu słyszymy przez telefon. I jeśli pacjent jest...
I czy to zdaje egzamin, czy udaje się diagnozować w ten sposób? No bo problemem także dla pacjentów, problemem dla pacjentów jest także sytuacja, kiedy, no właśnie, lekarze są ograniczeni, kiedy przecież występują także inne schorzenia.
To, to znaczy to zdaje,
Przez epidemię ludzie nie przestali chorować na inne choroby, także mają swoje problemy. Czy to, takie diagnozowanie zdaje egzamin w dzisiejszych czasach, no w tych trudnych?
bardzo wiele informacji można uzyskać za pomocą telepołączenia, tak? Także to powiedziałbym tak, że to zdaje i nie zdaje zarazem. Mianowicie zdaje wtedy, kiedy pacjentów znamy i to są nam znajomi pacjenci, których kontrolujemy lub możemy pewne doraźne działania podjąć. Tu na szczęście, proszę Państwa, mamy e-recepty, czyli po takim kontakcie telefonicznym można wygenerować różnego rodzaju skierowania, można wygenerować wreszcie recepty. Krótko mówiąc, pacjent dostaje pomoc.
Czyli w ostatnim momencie tak naprawdę ten system ruszył, można powiedzieć.
Nie, to jest e-recepty, które były powszechnie krytykowane, że wprowadza się je za szybko, że są takie czy owakie. Proszę Państwa, one nam po prostu spadły z nieba. To jest fantastyczne, że jest możliwość wystawienia recept, dlatego że to chroni naszych pacjentów w tych czasach, kiedy mają utrudniony do nas dostęp. Natomiast muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o takiego tak zwanego pacjenta pierwszorazowego, którego w ogóle nie znamy, no to muszę powiedzieć, że tutaj trudność jest niezwykła, no bo często tego pacjenta nie widzimy i możliwości takiej rzetelnej oceny są nieco bardziej zawężone, więc teleporady zapewne są dla pewnych wybranych pacjentów i dla wybranych w tym sensie, że jednak tam, gdzie trzeba pacjenta obejrzeć osobiście, zbadać go fizykalnie, no to, no to dla takiej tradycyjnej wizyty lekarskiej alternatywy nie ma. Natomiast generalnie większość chorych, którzy są na przykład w leczeniu przewlekłym, No absolutnie może z tego typu formy skorzystać. A już na przykład powiedzmy pacjenci, którzy są objęci poradnictwem psychiatrycznym, gdzie to właśnie rozmowa z lekarzem jest zasadniczym elementem badania i ustalania terapii, no to właściwie można całkowicie przenieść do sieci lub do telefonii i wówczas te wizyty przeprowadzać. No więc to ma pewne ograniczenia, ale w sytuacji, w której jesteśmy, pada nam nie ma.
Wtedy, wtedy, wtedy to ratuje. Dobrze, panie, panie profesorze, jeszcze ch- chciałbym na koniec jeszcze zapytać, jeżeli mogę, jeżeli chciałbym zapytać, no bo ponieważ ten stan, jak słyszymy, jest trudny dla wszystkich. Jaka jest perspektywa rozwoju epidemii? Jak wspomnieliśmy, minister Szumowski na początku jeszcze zeszłego tygodnia przewidywał, że na końcu będzie ponad tysiąc zachorowań. Obecnie to sześćset trzydzieści cztery zachorowania. Ten tysiąc przekroczymy, epidemia będzie jeszcze się rozwijała i jak długo potrwa przede wszystkim? Czy jest pan w stanie w ogóle to ocenić?
Istnieją pewne możliwości przewidywania scenariusza epidemii. Proszę Państwa, nie czekajmy z wytęsknieniem na tysiąc, bo pewnie czekają nas tysiące i tysiące chorych. Przed nami bardzo trudny czas organizacyjnie, ale także moralnie. Chorych będzie przybywało. To, że dynamika jest mniejsza, to najprawdopodobniej pochodna jednak dyscypliny w Polsce i, i w miarę na czas podjętych działań, szczególnie izolacyjnych. To jest bardzo ważne, bo w epidemii chodzi także o to, żeby tak minimalizować skutki tego zjawiska, by na przykład rozciągnąć liczby nowych przypadków w czasie, tak byśmy nie mieli w jednym krótkim czasie jakiejś ogromnej liczby chorych, których nie będzie w stanie leczyć system opieki zdrowotnej. I to wydaje się na tym etapie, podkreślam, wydaje się działać. Natomiast przygotujmy się Państwo na długie tygodnie bardzo trudnego czasu i bądźmy zdyscyplinowani, nie opuszczajmy domu, bo to może uchronić nas i może uchronić naszych bliskich.
Ale także innych oczywiście. Bardzo dziękuję, panie profesorze. Tu musimy kończyć.
Tak.
Moim i państwa gościem był profesor Adam Antczak, prorektor do spraw klinicznych Uniwersytetu Medycznego w Łodzi, za pośrednictwem połączenia internetowego.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Bardzo dziękuję.
Rozmowa dnia.